Wiosenne porządki idą do przodu. Tutaj różyczki te, które kupiłem, dwie już wsadzone. Jabłoń już przekwitła prawie. To jest takie coś pomiędzy surfinią a petunią. Nie pamiętam w tej chwili nazwy. W komentarzu postaram się e, umieścić, jaka to nazwa. No i ściana odremontowana wygląda w ten sposób. Płot odremontowany. Niestety tamtą stronę już nie zrobię, bo rośliny są na tyle duże, że nie mam możliwości po prostu się tam dostania. Na jesień po prostu wszystkie te porzeczki podetnę. No i tam z tyłu też również gałęzie po prostu podginam i, i pomaluję, więc będzie to robione na dwa etapy. Dodatkowo dzisiaj dokupiłem, nie wiem dlaczego ta, mają, ta moja oliwka jest już dosyć pokaźna, kwitnie co roku, ale ani razu nie miałem jeszcze owoców. Dokupiłem dzisiaj dwie takie maleńkie maleństwa. O, jutro będę sadził tutaj w okolicy. O, to chyba teraz widać. I po prostu jedna z nich już ma kwiaty, więc zobaczymy, może, może coś w tym roku z tego wyjdzie. Wydaje mi się, że to oświetlenie to kiedyś były takie kosze, one są tutaj, ja muszę jeszcze porządki porobić. Tutaj były te kosze. I zamiast tych koszy to oświetlenie wygląda o wiele, wiele lepiej. O. A koty, jak słychać, zaczynają się już kłócić, ewentualnie marcować. A tam na płocie siedzi mój Samson właśnie. O. Samson, chodź! Miniek! Samson! Już usłyszał jakieś tam krzyki i szaleje. No, to cóż, wieczór się zbliża. Trzymajcie się cieplutko, kochani. I widzimy się w następnym filmiku.